Nie, naprawdę to już są jakieś jaja. dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie szóstej dwadzieścia trzy rozpoczęła się, trwająca wtedy jeszcze nie wiadomo ile, moja motocyklowa podróż do Turcji. Główne założenie było tylko jedno – objechać dookoła. Po drodze zaplanowałem kilka elementów. Transalpina w Rumunii, Morze Marmara, Stambuł, Morze Czarne, Jezioro Van, Kapadocja, od której zaczął się w sumie cały pomysł wyjazdu do Turcji, Morze Śródziemne, Aspendos, Çanakkale i most Çanakkale. Postaram się krótko opowiedzieć Wam o mojej pierwszej w życiu wyprawie motocyklem. Jak już wspomniałem, wyjechałem dwunastego sierpnia z Krakowa. Trasa pierwszego etapu prowadzącego do Transalpiny była wyznaczona dokładnie po konkretnych drogach, którymi chciałem jechać. Pierwszy postój był w Nowym Targu na szybkie śniadanie, kawę i tankowanie, ostatnie w Polsce. Stąd, już po przejechaniu kilku kilometrów, trasa prowadziła mnie drogą, którą znałem stosunkowo słabo. Odcinek od Nowego Targu wzdłuż Jeziora Czorsztyńskiego prowadzi do rzeki Dunajec i dalej już na Słowację, gdzie zameldowałem się o ósmej czterdzieści pięć i tutaj dalej wzdłuż Dunajca, a potem wzdłuż rzeki Lipinka kierowałem się w stronę Koszyc. Szybko przejechałem piękną trasę po Słowacji, prowadzącą przez kręte drogi i tunele, prosto do Węgier, gdzie byłem już o dwunastej szesnaście. Odcinek prowadzący przez Węgry był bardzo krótki, bo około studzwudziestokilometrowy. Po drodze jedno tankowanie, szybki pit stop i po czterystu sześćdziesięciu siedmiu kilometrach w tym dniu przywitałem już Rumunię o szesnastej jeden. Tutaj tak naprawdę rozpoczęła się moja przygoda. Pierwszy raz byłem na przejściu granicznym na kontroli motocyklem i dowiedziałem się, dlaczego wszyscy motocykliści biegają i jeżdżą po przejściach granicznych bez kasku. To może się wydawać banalny, ale jakże ważny temat. Kontrola paszportu, dowodu rejestracyjnego i mojego prawa jazdy przebiegła bardzo sprawnie. Rumunia przywitała mnie w tym dniu najwyższą temperaturą, bo aż trzydzieści trzy stopnie Celsjusza.
Piękne drogi, dzikie tereny, tutaj naprawdę czuć już przygodę. Pod wieczór, przemierzając trasę, zobaczyłem na jednym ze wzgórz wielki dwudziestosześciometrowy pomnik. Pomimo tego, że się śpieszyłem, sam jeszcze nie wiedząc dokąd, zdecydowałem się poświęcić chwilę na jego podziwianie. Takie decyzje to właśnie te, które sprawiają, że każdy wyjazd motocyklowy jest nieprzewidywalny i fascynujący. Wjechałem na górę, gdzie nagrałem pierwszą roleczkę na Instagrama i Facebooka, do której musiałem się chwilę przekonać, żeby ją opublikować. Zrobiłem też krótki lot dronem, którego niestety nie używałem na tym wyjeździe zbyt dużo. Podczas mojego pobytu pod pomnikiem pojawiła się tam też para młoda na sesję fotograficzną, co oznaczało, że to miejsce tym bardziej było warte odwiedzenia. Już podczas montażu filmu doczytałem, że był to pomnik Guruslău w Salaj w Siedmiogrodzie w Rumunii. Pierwotnie wzniesiony w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, a zrekonstruowany w obecnej formie pięćdziesiąt lat później. Został wybudowany na cześć wygranej przez Michała Chrobrego, władcę Siedmiogrodu, bitwy w siedemnastym wieku. Pokręciłem się chwilę pod pomnikiem i wyruszyłem w dalszą drogę, głównie w poszukiwaniu miejsca na nocleg, ponieważ zaczynało się robić już powoli ciemno. Kiedyś oglądając jakiś filmik podróżniczy na YouTubie, ktoś powiedział o spaniu na dziko, że wystarczy się tylko dobrze rozejrzeć i bez problemu można znaleźć wszędzie miejsce. Wtedy pomyślałem, że co to są za bzdury, ale to był dzień, w którym sam tego doświadczyłem. Po prostu jadąc drogą wzdłuż rzeki Almas na sześćset dwudziestym kilometrze tego dnia, zauważyłem w okolicy remontu drogi miejsce, w którym można było łatwo zjechać i dostać się na jej drugi brzeg. Na nim było piękne wzgórze, na którym pod lasem znajdowało się pastwisko krów. Wyposażony w piwko zakupione razem z wodą w lokalnym sklepie, wyjechałem na górę, nie zastanawiając się tylko nad tym, jak potem stamtąd zjadę, i rozbiłem pierwszy obóz. Tak naprawdę ostatni raz pod namiotem przez dłuższy okres mieszkałem, kiedy miałem szesnaście lat. Co prawda byłem ostatnio na małym roztrenowaniu z Tomkiem w Wetlinie na kilka dni, ale to dopiero od tego dnia na pastwisku krów w rumuńskiej wsi Fildu de Jos, liczącej około dwustu pięćdziesięciu mieszkańców, rozpoczęła się prawdziwa przyjaźń z namiotem. Przy kolacji zauważyłem, że pomimo wszystkich moich przygotowań, niekończących się zakupów, analiz, list rzeczy do zabrania i tak dalej, zaniedbałem jedną z podstawowych kwestii. Nie sprawdziłem naciągu łańcucha, co oznaczało dla mnie zaplanowanie dodatkowego postoju w dniu jutrzejszym.
Jak się tam kiedyś zastanawialiście, albo wy, czy znajomi, czy się wybierać do Rumunii, czy się nie wybierać, bo a, się nie dogadam, czy nie będę mógł się zameldować, czy się, jak będzie jakiś problem, nie? No to mówię wam, że, że ogólnie to żadnego problemu tu nie ma. Wszędzie się idzie zameldować, kontakt jest spoko i bardzo łatwo można last minute nawet takie tutaj ładne pole namiotowe ogarnąć. Także, także polecam.